Amanda? Jesteś? Alex? Nie wróciła. I co? Powtórka? Sprzed pięciu lat? Znowu ucieczki? Nie, mamo, na pewno ona wróci. Po prostu... Nie wiem. Alex, ja po prostu się martwię. Ona ma kuratora. Mamo, proszę. Na pewno ona wróci. Proszę cię tylko, nie dzwoń na policję. Jak ją gdzieś zobaczysz, to napisz. Muszę z nią porozmawiać. Cześć wam. Yo, Alex, co ty taka pochmurna niż zwykle? Przecież pisałam ci. Amanda nie wróciła. Nie cieszysz się? Z czego miałabym się cieszyć, że znowu moja siostra znika tak jak pięć lat temu? Cholera wie, co by mogło się jej stać. Co ty takiego jej powiedziałaś, że uciekła i się rozpłakała? Alex zaczyna się ciebie bać. Doprowadziłaś największą sukę do płaczu. Ach, wolałabym, żeby nikt nie wiedział o tym, co powiedziałam. To było okropne. O właśnie o wilku mowa. Amanda? E, dziewczyno, posrało cię? Amanda! Ech, co chcesz? Iu, Alex, idź stąd! Amanda, martwiłam się o ciebie. Matka też. Gdzie ty byłaś? A co cię to interesuje? W końcu jestem, jak ty to nazwałaś, szkodnikiem, czy tam pasożytem. Amanda, przepraszam cię. Idź stąd. Dobrze, jak sobie życzysz. Tylko napisz matce, że żyjesz, czy coś.
Yo, laska, pojebało cię? Co? To tylko moja siostra. Mam prawo się o nią martwić, nie? Ty nie masz siostry, czy co? No mam siostrę, ale ja ją mam w dupie. Poza tym jest na studiach. Poza tym twoja siostra jest największą suką. A, chodźmy już na lekcję. To co, Alex, żegnamy się, nie? No, do zobaczenia jutro. See ya. Ty jesteś Alex? Tak. Pożałujesz, co zrobiłaś kapusiu. Co? Co się stało? Ała. Wszystko mnie boli. To jest moja krew? Ja pierdolę. Pierdolę, co się stało? Muszę powiedzieć mamie. Co to jest? Jesteś ciągle obserwowana. Co to ma do cholery znaczyć? To sprawka Amandy. Nie. Jasona, ale on jest za kratkami. To kto to zrobił? Muszę powiedzieć mamie. Co? Myślisz, że mamusia ci pomoże? Gdzie ty byłaś? E, ja... Czy ty wiesz, która jest godzina? Szkołę kończysz o piętnastej, a jest dwudziesta trzecia. Co? E, ja... Ja po prostu zasiedziałam się u Bridget. I nic mi nie napisałaś? Telefon mi się rozładował. Żeby to był ostatni raz. Nie dość, że za Amandę się martwię i stresuję, to jeszcze mam za ciebie, Alex. Jesteś już prawie dorosła. Wiem, przepraszam. Dobrze, idź spać. Amanda wróciła? Tak, wróciła, rozmawiałam z nią.
<laughs> Cody. E, jestem Wiktor. O Jezu, pomyliłam się. Ehem. Przeszkadzam wam? O, Alex, wróciłaś jednak. Gdzieś ty się szlejała. Mamusia się o ciebie martwiła. Nie mam siły. Daj mi już spokój. Hm. To co, nocujesz u mnie, e, Wiktor, tak? No, mogę. Alex, Alex, wstawaj. Co? Wstawaj, Alex, bo się spóźnisz do szkoły. Czekaj, czy to jest moja kurtka? <laughs> Teraz już nie. <laughs> O, jak z jakimś gówniarzem. Hej. Siema, Alex, co tam? Hej. Hej wam. Bridget, ty nie rzuciłaś palenia? Wiesz, jak to z nałogiem. Ciężko rzucić. Rzucam na miesiąc, na dwa, a później znowu wracam. No cóż, niestety. Syzyfowa praca. Wszystko okej, Alex? Jesteś jakaś taka przerażona? Chodźmy w ogóle do szkoły, bo muszę wziąć z szafki podręcznik z matematyki. Yo, Alex, wszystko w porządku? Tak, tak, tak. Co to, Alex? Liścik miłosny? Mam być zazdrosna? Ja... ja mam stalkera. Co? Tak, ja mam stalkera. Zobacz. Nikt ci nie pomoże? Wczoraj jak mnie tam odprowadziłaś, to zostałam pobita. Nie wiem przez kogo. Był zamaskowany i miał nóż. Przyłożył mi do gardła i powiedział: pożałujesz tego, co zrobiłaś, kapusiu, czy jakoś tak. I później nie wiem, co się stało. Obudziłam się. Obudziłam się z złamanym nosem oraz krew ciekła mi z czoła.
I nie zgłosiłaś tego na policję? Ale ja nie wiem, kto to był. Nie wiem dlaczego, kto i co. Myślisz, że to sprawka Amandy? Nie. Amanda by takiego czegoś by nie zrobiła. Robi mi tylko na złość, ale... Może Jason? Ale Jason jest za kratkami. Tak samo złapali tą całą jego rodzinę i tą mafię, czy jakoś tak. Nie wiem, dosyć ciężki temat, ale to mógłby to być Alex. Nie mam pojęcia. Boję się. Ale co, nie zgłosisz tego na policję? Policja nic z tym nie zrobi. Tak samo jak z Yuki. Policja mi nie pomoże. Karteczki to nie wszystko. Nawet jego twarzy nie widziałam. Laska, ja nie wiem, jak ci pomóc. Ciągle piszę na tych karteczkach, że jestem obserwowana. Jakby śledził mój ruch. Co chwilę ja... Alex, wszystko się ułoży. A co wy tu robicie? Jest już dawno po dzwonku. Um, Bridget, a od ciebie dlaczego czuję papierosy? E, wie pani co, musimy się już zwijać, tak. E, do widzenia. E, tak, tak, musimy już iść. Alex, słuchaj. A może będziesz nocować u mnie, co ty na to? Moja matka nie ma nic przeciwko. Dziękuję, Bridget, doceniam to naprawdę. Jak coś, to ja też cię ochronię, Alex. Dzięki, Jeff. Sprawdzać szafkę? Myślisz, że zostawił tam coś? Mam nadzieję, że nie. Boję się. Mam sprawdzić? Zrób to, ja się boję. Przede mną się nie ukryjesz. Ej, on to zostawił, jak byliśmy na lekcjach. To jest ktoś z naszej szkoły. Myślisz, że ktoś jest podejrzany? Nie. Silver.